Witajcie, moi kochani, w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z wami z Warszawy i słuchajcie, tak bardzo chciałam dla was nagrać vloga. Mamy trzy baterie do aparatu i wszystkie trzy rozładowane, gdzie dwie w ogóle się nie włączą, trzecia w tym momencie miga, także za kilka sekund dosłownie was urwie. A ja naprawdę chcę dla was nagrać vloga i teraz kombinujemy.
Jest vibe, jest chęć.
Dokładnie, jest słoneczko jest!
Robimy.
I próbujemy jakoś podłączyć się do powerbanka, żeby uratować tę sytuację, bo naprawdę mam ochotę do was pogadać troszeczkę. Jesteśmy pod mieszkaniem Natalki, dlatego że spaliśmy tutaj. A spaliśmy tutaj dlatego, czekaj, pokaż, pokaż, pokaż. Może się uda. Spaliśmy tutaj dlatego, że widzicie to? Jedna, druga, wózeczek. Są to nasze walizki. I te walizki są tu nie bez powodu, dlatego że lecimy z Warszawy dzisiaj na wakacje. Mamy lot z Warszawy i chcieliśmy sobie podzielić właśnie ten lot na pół. Głównie ze względu <laughs> lot.
Znaczy lot się nie dzieli na pół.
No i urwało was, zaraz was urwie znowu. Udało się podpiąć baterię do samochodu, także ciśniemy, będę zmieniać co chwileczkę. Do Warszawy mamy 4 godziny jazdy samochodem, plus jakieś tam, wiecie, toaleta po drodze i takie tam. Więc chcieliśmy sobie to podzielić i przez to przyjechaliśmy wczoraj do Warszawy. Spędziliśmy z Natalką wieczór, spaliśmy u niej na mieszkaniu i dzięki temu też nie musieliśmy dzisiaj rano się jakoś, wiecie, stresować, streszczać, tylko totalnie na chillu. O, jest! I jedziemy właśnie Natalce oddać klucze do mieszkania. Pan też ma kamerę. Tin, tin, tin. <laughs> Jest i ona! Także to właśnie dzięki niej możemy sobie dzisiaj chillować, na spokoju iść na obiad, także możesz się przywitać z widzami.
Witam, dzień dobry.
Ona jest w pracy, więc tylko wiecie, na przerwie. Podrzuciłam jej klucze.
Dokładnie.
Także dziękujemy jeszcze raz i mam nadzieję widzimy się po powrocie.
Dobra, nie ma za co. Trzymajcie się. Dokładnie.
<laughs> No, dzięki Natka, jeszcze raz.
Nie ma za co.
Tam ci coś wyrosło na biurku. Ja bym zjadła w tym bazyliszku, co byliśmy 4 lata temu. Jedziemy, tylko to jest, już ci mówię, czy w ogóle to jest po drodze jakoś sensownie.
O rany. Ja mam bazylisz?
Znaczy po drodze, czyli jest niedaleko.
Znaczy, mamy...
Czemu ciocia Natalka nie może z nami być?
Bo kochanie, ciocia Natalka jest w pracy, a my lecimy na wakacje. Bazyliszek.
Lecę do domu?
Nie, kochanie, pracuję. 9 minut. Jedziemy?
No tak.
Dobra. Krystian się ze mnie śmieje, bo chce zjeść kotleta. <laughs> Mówię, że przyjechać do Warszawy, możesz zjeść wszystko, bo wiecie, jest dużo większy wybór restauracji niż u nas. I jadę na kotleta, a i tak do niego mówię, no ale kiedy ostatnio jadłeś kotleta? No i co? I kiedy?
Nie pamiętam.
Nie pamiętasz, bo my nie jadamy kotletów. Więc jak jedziemy na wakacje, tam na pewno nie zjemy kotleta, to zjedzmy sobie w Polsce kotleta. I to dobrego kotleta to jest dokładnie sznycel wiedeński. I mamy pewność, że dobrego, bo już tam byliśmy.
Won't you pour me another? I'm going in. So wish me good luck.
Yeah, I gotta put on my favorite song. I need.
Zasnęła przed samym dosłownie wysiadaniem. Nie dotrwała.
Mamo, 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 mamo.
Musimy przenieść Marikę, wiesz?
Mamo, kocham cię już.
Czekaj, dam na płasko.
Kocham cię, mamo. Kocham cię, mamo.
Ja ciebie też kocham. Na uderzek. I koc trzeba wyciągnąć, wiesz? Pokierowało nas od razu na parking, więc fajnie. Ostatnio parkowaliśmy zupełnie gdzie indziej, więc nowość będziemy szukać ponownie, gdzie to jest. I obstawiamy, że będziemy szli po takich wysokich schodach, które tutaj widać z daleka. Jesteśmy z wózkiem oczywiście. No ale tak czy inaczej fajnie, bo nie musieliśmy szukać, gdzie zaparkować, tylko podjechaliśmy, przejechaliśmy przez szlaban, 6 zł za godzinę, także rewelacja. I nasze autko jest bezpieczne. Idziemy tak teraz pod tą górę i mówię do Krystiana, że jak dobrze, że nie jedziemy na City Break, tylko właśnie na typowe wakacje, bo już nie mam siły. <laughs> A idziemy kawałeczek. Jest i Stadion Narodowy. Nadusia nie widziałaś jeszcze Stadionu Narodowego. <laughs>
Ani z bliska, ani w sumie z daleka. Nie, no z daleka widziała.
No, na pewno. To są kłódki. Mama taką kłódkę z tatą powiesiła w Rzeszowie, wiesz?
Czemu?
No, na znak naszej miłości nieskończonej i wisi tak już 8 lat.
Widzisz, sama sobie zadaje pytania.
<laughs> Czemu?
<laughs> Kocham cię.
Jest rynek, jest bazyliszek, bazyliszek jest na rynku i jednak wygrało słońce, bo przesiadaliśmy się dwa razy.
Tak.
Czy słońce?
Ale jaka karta jest i sam bazyliszek.
Więc
Dzień dobry.
Popatrz, ja też mam
Dzień dobry.
tak.
wiele.
Słynne dania. Sznycel jak w Wiedniu z ćwiartką cytryny, z kurczaka lub z wieprzowiny.
I to właśnie ostatnio jedliśmy, ale...
I to było genialne. Mam nadzieję, że jak zjemy, powiemy dalej, że to jest genialne i że będziemy chcieli tu wrócić.
Czyli znowu nie bierzemy nic nowego.
Widziałem, że jest ten.
Mnie zawsze ryby kuszą jeszcze.
Mnie znowu kusi, żeby nie, a mnie...
No, co?
Tatuś, ja by dała zupkę.
Dobrze, Nadia zupkę, ale też mnie właśnie kusi, bo widziałem, że żurek jest w chlebie.
Żurek w chlebie. <laughs> Wiedziałam, że się, no, ucieszysz, jak zobaczysz. Dobrze.
Więc to będzie świetny wybór.
Nadusia, rosołek? Chcesz rosołek, czy jakieś makarony, czy co?
A tu jest jeszcze, o, jak zamkniesz, patrz, patrz. Tu jest dla Nadusi.
Menu.
Rosół z kury z makaronem.
Rosół?
Mały sznycelek, naleśniki z serem.
Okej. To nie, nie, nie. Dobrze.
Bosko. Co, jedziemy w standard, czy szalejemy?
Nie, ja chcę standardowo. Przyjechałam tu na sznycla, to chyba że bierzemy jednego sznycla, bo to i tak jest gigantyczne.
Dobra.
Więc jak chcesz coś innego, to możemy się zamienić.
Nie, też chcę sznycla.
Ale nuda. <laughs> Myślałam, że cię tym przekonam, bo sznycel jest taki.
Jest duże, no.
Nawet nie wiem, czy tam jeden by nie starczył, ale nie, mamy sobie pojeść.
Dobra, przeglądam.
Nie wzięłam sobie okularów z samochodu i wiecie co? Żałuję. I teraz będę siedzieć cały czas w czapce, tak przy jedzeniu.
Nie przejmuj się. Lepiej tutaj nie wziąć okularów niż zapomnieć na wakacje.
Już na wakacje. I tak zapomniałam drugich, bo chciałam wziąć sobie dwie pary.
Tatuś, a ja będę miała zupkę i co do picia.
Tak, dokładnie.
Super.
I pojasz sobie tym, czy będziesz chciała coś jeszcze? Tutaj dobieracie sobie każdy składnik samemu, czyli jak zamawiacie na przykład tego sznycla, To dodatki trzeba sobie domówić osobno.
Wszystkie razem z ziemniaczkami?
Tak, i no, dlatego pan się pytał, czy ziemniaki, czy frytki, czy ziemniaki opiekane.
O.
I surówka tak samo osobno. Wzięliśmy dwa razy kapustę ostatecznie, chociaż zamawiałam mizerię, potem zmieniłam. Bo ostatnio jadłam mizerię i oni dają takie grube plastry ogórka tylko w miseczce i łyżkę śmietany. I pamiętam, że to nie było fajne.
A ja tą lemoniadę się skusiłem, bo przypomniałem sobie, że to była pyszna lemoniada.
A ja nie wiem, czy to było tu.
I chyba z mango wtedy piliśmy.
Tak. <laughs> Dlatego, no ale dobra.
Dlatego teraz wziąłem z cytryny.
Dobrze, pojemy sobie tak, że możemy jeść dopiero jutro śniadanie. Ostatni raz tutaj byliśmy, jak byłam w ciąży z Nadią i dosłownie tydzień po tym, jak dowiedzieliśmy się, że to będzie dziewczynka. I pamiętam, jak mega tutaj rozmyślaliśmy, jak będzie wyglądać. Nawet z moją siostrą wtedy pisałam, wysyłała mi zdjęcia moje, jak byłam malutka. I to był taki etap właśnie takiego intensywnego rozmyślenia, jak ona będzie wyglądać, bo wtedy już wiedzieliśmy, że to będzie ona. Fajnie wspominam ten czas. Też pamiętam, że pan nam tutaj proponował jakiś alkohol. Ty mówisz, nie, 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 moja żona jest w ciąży. A on się coś takiego powiedział dziwnego, że w ogóle nie zrozumiał, że...
Tak, tak. Chyba dalej właśnie na koniec dają poczęstunek, jakąś taką wiśniówkę, taką przepitkę.
Tak, i Krystian coś tam mówi, nie, moja żona jest w ciąży, a ja prowadzę. A on coś tak powiedział, że chyba to nic, czy coś takiego.
To nie szkodzi!
<laughs> Coś w tym stylu.
A to chyba był Białorusin.
Tak, bo popatrz, przynosi pan wiśniówkę. Wiecie, taki podnapiwek, nie?
Proszę bardzo, mam tutaj lemoniadę, świnkę.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Mam poczęstunek od naszej restauracji, to jest pasta syrowa, pasta mięsna. Jest tutaj z pieczywo.
Świetnie, dziękujemy.
Super, dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo. I mam jak coś, tak słomkę.
<laughs> Dostawaj słomkę, widzisz? Tak jak lubisz. Ale akurat o przystawce totalnie zapomniałam. A mamy tutaj pastę mięsną i serową, tak?
Tak.
I sporo, naprawdę sporo chleba, co?
Wiesz, że jak już pan tutaj przyszedł, to ja żałowałem, że aż tyle zamówiłem.
Co to jest?
Myślałem, nie zjemy tego.
Mamo, dlaczego to?
Znaczy, to co zamówiliśmy spoko, ale patrząc na przystawkę, no to musimy po prostu przystawkę potraktować, tak wiesz, jako przystawkę, a nie jako...
<laughs> Danie.
Dlaczego to bazuje?
Tylko ja jestem głodna i to jest minus, to mnie może zmylić.
Tak.
Tutaj daję.
Dobra, ja zrobię, ja nie chcę w sumie słomki, ja nie lubię. Zobaczmy, czy to jest to, co tak pamiętamy. O, tylko bardzo słodka, ale my taką lubimy.
Dobra.
I tak jest zimna. Ale dobra, tylko słodka.
Dobra.
Jak ktoś nie lubi słodkiej lemoniady, woli taką bardziej kwaskowatą, no to nie.
Orzeźwiającą.
Hop. I pasta. Zjesz taką kromeczkę na początek? Serkiem, popatrz. Nadia pyta, w kuchence? Nie, kochani, to jest garnek. Tutaj tak podają. Wszystko przyszło tak szybciutko, że aż za szybko, nie?
Tak.
Popatrzcie. Zdążyłam raz ugryźć kanapkę, a tu już jest żurek. Menu dla dzieci jest zupełnie bez soli, więc jeżeli to Was interesuje, to proszę bardzo. Co Ci spadło, słomka? To weź sobie moją.
Na stole jest.
Tu jest druga, moja. Marika się załapała na rosołek. Mówiłam, weźmy jeden.
Dwa razy bawarkę?
Tato, zmaluj ze mną.
Tak.
Mówiłam, weźmy jedno.
I ziemniaczki z boczkiem.
Dziękuję.
Proszę, smacznego.
O mamoncio.
Super, mamy wszystko, tak?
Tak.
Tak, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Smacznego.
Porcja giga.
To była zła decyzja. Patrzcie, to są dwa takie kotleciory.
No, it is way too late, but I just can't get my eyes off you. Maybe we will regret this, but tomorrow is another day.
Stwierdziliśmy, że jak już jesteśmy w Warszawie, mamy sporo czasu, to się przejdziemy po rynku, okolicach rynku. Jesteśmy na tym takim punkcie widokowym, chociaż może niekoniecznie to się tak nazywa, gdzie widać w każdym razie Stadion Narodowy. I co zauważyliśmy, jest tak wycieczek szkolnych, że po pierwsze to niech się cieszą, że mają ładną pogodę, bo wczoraj była jeszcze okropna, a po drugie widać, że jest koniec maja, kończy się rok szkolny i właściwie to uczniowie już jeżdżą po wycieczkach, a nie uczą się.
And I will do anything, I will do anything to get.
Sprawdził mi, co to jest. <laughs> Bo powiedziałem, że nie wiem, gdzie jesteśmy. No więc jeszcze raz.
Jak ci sprawdziłem, powiedziałem, to teraz powtórz.
<laughs> Plac Zamkowy, kolumna Zygmunta, moi mili. <laughs> Nie chcesz być moim przewodnikiem już?
Nie.
Dlaczego?
Koniec etatu. Chcę podwyżki. Koniec!
To jest będzie w zamian na Gran Canarię.
A to nie ja cię biorę?
Idziesz do misia? Taki misiaczek sobie chodzi i zbiera na chleb.
Czekaj, czekaj, przybijesz piątkę? Żółwik? Tak.
Hey, won't you pour me another? I'm going in. So wish me good luck. Yeah, I gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love.
Zaparkowane. To idziemy. Obok lotniska. Cudownie.
Okulary dla mnie?
Są.
Okej.
W aucie. Nie no, mam, pewnie, że wziąłem. Dobra, czekamy na autobus.
Samolot za samolotem, samolot za samolotem. Ej, słuchajcie, jesteśmy tak zgrabnie zapakowani. Mamy wykupione w sensie w cenie, że całe wycieczki. Chodź, Nadia. 3 walizki. I popatrzcie, ja wiem, że to nie jest żaden wyczyn, ale uważam, że całkiem nieźle. Gdzie mamy tutaj rzeczy na dobry miesiąc. <laughs> Naprawdę jesteśmy spakowani na dobry miesiąc. A jedziemy tylko na 7 nocy, 8 dni. Chodź, Nadusia, proszę cię. Bo niby tu auta nie jeżdżą, chcecie mieć blisko. Więc naprawdę uważam, że całkiem zgrabnie i pobawnie. Do tego wózeczek i dwa plecaki podręczne i tylko dlatego dwa, bo Wagowo przekroczyliśmy troszkę. Przypakowaliśmy do bagażu podręcznego, zamiast odebrać coś, bo tak też można było, no ale po co?
Tam jak przyjdzie mama.
Jakby nam zabrakło akurat jednych majtek, to wiecie, rozumiecie.
Przecież nie przełożycie wtedy na drugą stronę.
Dokładnie. A drugi plecak to jest cały plecak takich atrakcji dla Nadi do samolotu, bo lot trwa 5 czy 5:40.
Samolot,
5,55 w jedną stronę, w drugą stronę 5,40.
6 godzin lotu, rozumiecie? Więc mam mnóstwo naklejek, szlaczków, nowych książek, jedzenia, przekąsek, malowanek, wszystkiego. Wszystkiego, wszystkiego, więc tak, cały jeden plecak to jest po prostu, to są atrakcje.
Więc spokojnie do Ameryki możemy lecieć.
Więc no, nieźle, nie? Nie.
Czekamy na autobus.
Nagrywał mnie pod światło, a teraz jeszcze trzęsie kamerą. Nie dość, że zwolnił się z etatu na bycie przewodnikiem, bo zażądał podwyżki, na którą się zgodziłam, to teraz jeszcze chce się zwolnić z etatu na bycie kamerzystą.
Kochana inflacja.
This one.
Inflacja, ja muszę za coś rodzinę utrzymać.
O nie, najgorzej, pewnie, że na dużo wydaje.
Cholera. Mówisz, jakbyś ją znała.
Ja z tego co wiem, to żona wydaje swoje. Jeszcze cię na wakacje zabiera.
No, nie do końca.
Na Gran Canarie.
Nieprawda.
<laughs>
Nieprawda.
Jak nieprawda? Kto kupił wakacje?
Tak, ale to poszło z mojego bonusiku rocznego. W sumie teraz kwartalnego, ale...
Tatuś, ja lubię.
Ale kto kupił?
Ja lubię.
No.
Ten, kto zrobił przelew.
Nie, kupił ten, kto zarezerwował, wpisał dane.
Dobrze, to następnym razem zamieniamy się rolami i zabieram cię naprawdę na dojebane wakacje.
Ludź. Nie powiedziałam, gdzie jesteśmy. Czy ty mówiłeś? Też nie mówiłeś. Przyjechaliśmy na parking przy lotnisku, gdzie zostawia się samochód. Transportuje nas autobus na lotnisko i dzięki temu co? Płacimy mniej za parking, nie? Niż ten główny przy
Tak, z tyłu jest nazwa Start Parking.
Start Parking. Dokładnie. I tu mamy taką poczekalnię.
Polecana miejscówka w ogóle.
Ile zapłaciłeś?
189 zł za parking eko, bo już innego nie było.
Na 8 dni.
Na 8 dni.
189.
Tak.
Rewelacja. No to ekstra.
Nie, kalendarzowo wychodzi 9.
Taniej niż w Krakowie chyba.
Nie. Dawaj gumkę.
<laughs> A skąd wiesz, że mam?
Bo zaczęłaś sięgać do kieszeni.
Ej, patrz co tu mam.
O.
Lek przeciwbólowy, jakby ktoś chciał. Proszę. Kogoś coś boli? Mam przeciwbólowy.
Nie. Co cię boli?
Miś.
No.
<laughs> Nie to samo.
Because it's on. Ooh, ooh. Keep my fingers crossed. Oh yeah, it's on. Ooh, ooh. Let's
I samolot?
Tak.
Takim będziemy lecieć, prawda? Wszystko się zgadza? Przywiózł nas pan autobusikiem. Mamy wszystko. Mąż jest dzielny, silny i odpowiedzialny. Ja pilnuję dzieci i idę jak panieńka.
Tak.
<laughs> Idziemy na odprawę. Także tak to wygląda.
Might have been one too many. Should go home to my bed, sleep it off. But I can't
Jesteśmy odprawieni, przeszliśmy przez kontrolę bezpieczeństwa. Marika nam piszczała. Co ona przewozi? I teraz jesteśmy, uwaga, w pokoju wyciszenia. Dokładnie tak się nazywa ten pokój. Jest tutaj mata, jest tutaj pufa, umywalka, przewijak. Generalnie full relax, full profession. Opa!
W międzyczasie butelki do umycia.
Umywalka, można buteleczki umyć. Można się położyć.
Weźmiesz mi butelkę drugą, bo mam mokre ręce i tam wszystko zmoczę.
believe in you're the one I'ma be with tonight. So I will do anything, I will do anything to make you mine. Hey, won't you pour me another?
Cali zdrowi, idziemy do samolotu! Lecimy! Marika po raz szósty, Nadia po raz ósmy! Lecimy!
So wish me good luck. Yeah, I gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love, because it's on. Ooh, ooh. Keep my fingers crossed. Oh yeah, it's on. Ooh, ooh. Let's turn up the love. I've been dreaming about a life, a house, a dog, the whole shebang. I want you there right by my side, baby, please, to hold me tight throughout the night. Hey, won't you pour me another? I'm going in, so wish me good luck. Yeah, I gotta put on my favorite song. I need a boost.
Robię test mikrofonu. Jak widzicie, wszystko przebiega zgodnie z oczekiwaniami. Marika śpi od kilku godzin. Nadia przespała no już 4 godziny w sumie. Zostało nam mniej więcej 1,5 do lądowania. Teraz wstała i jest zachwycona naklejkami, więc fajnie.
Oh, hey, won't you pour me another? I'm going in, so wish me good luck. Oh yeah, gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn The love, turn up the love, because it's on. Ooh, ooh, I keep my fingers crossed. Oh yeah, it's on. Ooh, oh, ooh. Let's turn up the love.
Kochani, dotarliśmy! Dotarliśmy, jesteśmy! Godzina 20, chyba 3:30 albo już północ. Jesteśmy! Spójrzcie, jak pięknie! Wyspana jesteś? Tak? Wyspana? Wyspana, spałaś 5 godzinek, tak? To bobo ledwo się trzyma, ale jak widzicie trzyma się, także dobrze, bo jeszcze wykąpiemy i idziemy spać. Mi się udało przespać godzinkę, Krystianowi chyba półtorej, Marika koło 4,5, Nadia 5, więc rewelacja.
Trzeba zagrać. Zagramy i zagramy tak.
Jesteśmy w miarę. W miarę.
Let's turn up the love.
Widzę te numery i mówię, że jest kawałek.
A który mamy?
57.
Po lewej jest 74, to może nie jest źle.
Tu jest malejące, tu jest rosnące, więc...
Dobrze, mamy godzinę w pół do pierwszej.
Ale ja tam zaznaczyłem, że chcemy spokojniejszy ten.
No to dobrze.
To właśnie dlatego tak idziemy chyba na koniec. Tak.
No i jest wanna, tak jak prosiłeś. Jesteśmy, moi kochani. Jesteśmy, wszystko się zgadza. Jest nasz pokój. Jakie mamy łóżko. Zsunięte. To mi się nie podoba, to się nie zgadza. Dzidziusia łóżko. Twoje łóżko będziesz tu spała?
Tak.
Pięknie. I.
A to jest, a to dla was.
Jak? Dobra. Nadia, chodź, Jezus, dosłownie pod palmami. O, wow. No, myślałam, że w Czarnogórze była miazga, ale tu też jest nieźle. Wow, popatrz.
Patrzę.
Popatrz, ile palm i basen, tu się będziemy jutro kąpać, tak? Dobra, przebieramy dziewczynki kąpiel i lecimy spać.
Let's turn up the love.